Witam wszystkich miłośników wiatraków oraz inwestorów zainteresowanych ponownym wykorzystaniem młynów wietrznych. To wspaniale, że wciąż znajdują się osoby, które chcą podjąć się misji ratowania tych cennych zabytków techniki. Cykl webinariów powstał w ramach stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Z pierwszej prezentacji z cyklu o młynach wietrznych dowiedzieliśmy się o wiatraku w kontekście dawnych funkcji, o jego dawnej i obecnej roli w życiu wsi i tradycji ludowych, o jego budowie i mechanizmach, które są odzwierciedleniem kunsztu dawnych cieśli. Tych z Państwa, którzy nie widzieli pierwszej części, serdecznie namawiam do jej obejrzenia. Po takiej lekturze na pewno zauroczycie się w tych pięknych zabytkach techniki. Teraz czas na zorientowanie się, jaką wartość przedstawia Państwa wiatrak, abyście mogli podjąć dobrą decyzję inwestorską. W ukierunkowaniu tej inwestycji pomogę w trzeciej części z cyklu o młynach wietrznych. Zapraszam do wysłuchania. W tej części uświadomię, co Państwo posiadacie na swoim terenie od strony własności, wartości zabytkowej i otoczenia. Jest to ważne do podejmowania dalszych decyzji inwestorskich. Porównam też, jak rozwiązana jest własność wiatraków na świecie i na co warto zwrócić uwagę w głębokiej analizie otoczenia wiatraka, bo otoczenie wiatraka należy mierzyć nie tylko jego sąsiedztwem czy terenem gminy. Trzeba patrzeć na wiatrak w kontekście Europy, a nawet całego świata. Czy jest to dla Państwa zaskoczeniem? Jeśli tak, to będę zaszczycona przedstawić Państwu konkrety. Popatrzmy na wiatrak ze swojego otoczenia. Zwróćmy uwagę na stan jego zachowania. Przede wszystkim zachowania jego mechanizmów, bo są one bardzo ważne. Rozglądnijmy się dookoła, jak wygląda krajobraz. Czy wiemy, kto jest właścicielem wiatraka? Przykład omówię na wiatraku koźlaku, najczęściej występującym w Polsce typie wiatraka. Po lewej stronie widzimy wiatrak w bardzo dobrym stanie. Posiada skrzydła, kompletny mechanizm wewnątrz, szczelny dach i uzupełnione deskowanie ścian. Wiatrak, o którego nikt nie dba, bardzo szybko niszczeje. Dzieje się tak, ponieważ jest zbudowany z drewna, które nie jest odporne na działanie wody i szkodników technicznych, ale jest lekkie, dzięki czemu umożliwia obracanie budynku wokół własnej osi. Z racji lokalizacji zapewniającej jak najlepsze warunki wietrzne do przeprowadzenia procesu przemiału, wiatrak jest ciągle narażany na silne wiatry. Dach pokryty gontem szybko ulega uszkodzeniom. Niekiedy wystarczy już 5 lat, aby dach znacząco przeciekał. Każdy ubytek w goncie powoduje penetrację wiatru wewnątrz obiektu i kolejne rozszczelnienia. Do wiatraka wnika woda, która powoli, ale skutecznie uszkadza strukturę drewna konstrukcyjnego i mechanizmów, umożliwiając rozwój glonom, grzybom oraz szkodnikom technicznym drewna.
Tym szybciej, im rzadziej było ono konserwowane. Skrzydła odpadają, dach się zapada. Deskowanie ścian przy każdej poważniejszej wichurze odpada. Wał skrzydłowy opada wraz z kołem palecznym na najwyższą kondygnację wiatraka. Elementy te ulegają uszkodzeniu. Nasiąknięte wilgocią zbutwiałe podłogi nie są w stanie utrzymać opadniętego mechanizmu oraz półtonowych kamieni młyńskich. Całość opada na niższą kondygnację, a często już na grunt. Na gruncie stoi jeszcze kozioł wiatraka. Nadal piękny i warty zachowania. W jakim stadium jest w tym momencie nasz wiatrak? Teraz przypatrzmy się mechanizmowi. W jaki sposób po kolei opada na grunt, omówiłam na poprzednim slajdzie. Nie zawsze ulega on jednak naturalnemu procesowi niszczenia. Czasem jest on po prostu wymontowywany przez przypadkowych lub nieprzypadkowych odwiedzających. Najczęściej zachowanymi w dobrym stanie elementami mechanizmu są cewia i kamienie młyńskie. W przypadku pierwszej fazy przesiąkania dachu zdarza się, że koło paleczne jest w dobrym stanie. W szczególności, gdy zostało ono wykonane z trwalszego gatunku drewna. Dlaczego mechanizm wiatraka jest tak ważny? Odpowiem na to pytanie już za chwilę, przy określaniu wartości historycznej obiektu. A czy w naszym wiatraku zachowało się jego dawne wyposażenie? Może odsiewacze albo skrzynie? One również są ważne. Spójrzmy teraz na krajobraz. Czy wiatrak znajduje się w swoim pierwotnym krajobrazie, czy obrósł już lasem dookoła? A może wybudowano wokół niego domy mieszkalne lub blokowisko i dyskont spożywczy? Każda z tych zmian krajobrazu jest istotna do podejmowania dalszych decyzji. Ma swoje dobre i złe strony w zależności od celu, który chcecie Państwo ostatecznie osiągnąć. O tym, ku jakiemu celowi się kierować, podpowiem w trzeciej części cyklu o młynach wietrznych. Na ten moment spójrzmy na fotografię w prawym dolnym rogu. Wiatrak wydaje się zadbany, ale czy czegoś Państwu w nim brakuje? Wiemy z pierwszej części cyklu, czym był nasz wiatrak w przeszłości i jak był zbudowany. Wiemy już też, w jakim jest stanie obecnie jego konstrukcja, mechanizm i otoczenie. Jeśli określenie jego obecnego stanu technicznego sprawia nam trudność, zachęcam do skontaktowania się z profesjonalnym cieślą, który specjalizuje się w remontach wiatraków, lub z architektem. Informację o takich specjalistach można uzyskać u konserwatora zabytków czy w stowarzyszeniach i fundacjach specjalizujących się w tematyce molinologii. O nich będzie jeszcze mowa.
Skupmy się teraz na własności wiatraka. Nawet gdy nie jesteśmy właścicielem wiatraka, możemy na drodze współpracy z nim uczynić wiele dobrego dla gminy i społeczności lokalnej. W Polsce właścicielami wiatraków są najczęściej osoby fizyczne. W prawym górnym rogu widzimy właściciela wiatraka w Ostromęczynie, który promuje na YouTube swój obiekt. Inne podmioty posiadające wiatraki to muzea, przedsiębiorstwa prywatne, gminy, stowarzyszenia lub fundacje. W krajach, w których opieka nad wiatrakami i dbałość o nie jest najbardziej rozwinięta, właścicielem wiatraka jest zazwyczaj społeczność lokalna, np. danej wsi czy gminy. Stowarzysza się ona, dba o wiatrak i promuje go, aby przyciągnąć turystów lub klientów do swojej miejscowości. Kto jest właścicielem wiatraka na naszym terenie? Czy to osoba prywatna? Znamy ją? A może znamy już doskonale historię wiatraka? Jeśli tak, odpowiedzmy sobie na kilka pytań. W którym roku nasz wiatrak powstał? Czy brał udział w jakichś ważnych dla społeczności wydarzeniach? Może młynarz uratował okolicznych mieszkańców od głodu, bo mielił nocami podczas okupacji? A może w wiatraku ukrywali się partyzanci, zamontowana była radiostacja albo z racji dogodnej lokalizacji wiatraka były z niego prowadzone działania wojenne. Jeśli nie potrafimy odpowiedzieć na którekolwiek z tych pytań, zapytajmy starszych mieszkańców, którzy mogą jeszcze pamiętać jego historię. Spiszmy ją, bo ci ludzie odchodzą i zabierają tę historię ze sobą. Może się okazać, że nasz wiatrak będzie dokumentem potwierdzającym prawdę historyczną lub naukową. Spójrzmy teraz na elementy wiatraka i jego wnętrza. Nie są tak zdobne jak w barokowych kościołach, ale zdarzają się wiatraki, które posiadają pewną wartość artystyczną. Mogą to być zdobienia elementów konstrukcyjnych czy deskowanie specyficzne dla budownictwa drewnianego danej wsi czy regionu. Mogą to być metalowe, ozdobne okucia lub klamki. Spójrzmy, jak wiatrak wtapia się w krajobraz i założenia planistyczne. A może był częścią nieistniejących już założeń dworskich. Czy znamy nazwisko cieśli, który budował wiatrak i rzeźbił jego elementy? Jakie jeszcze inne budynki jego twórca budował w okolicy? Może sławny zabytkowy ołtarz w pobliskim kościele? Sprawdźmy to. Warto też zwrócić uwagę na wartość naukową, jaką przedstawia wiatrak dla przyszłych pokoleń. Jeśli w dobrym stanie zachowała się jego konstrukcja i mechanizmy, na pewno może być przykładem ilustrującym dawną epokę. Czy ma dokumentację techniczną? Szczególnie o tę dawną, architektoniczną jest trudno. Dlatego każda dokumentacja powinna być traktowana i konserwowana jak cenny obiekt muzealny.
Czy nasz wiatrak ma jakieś ciekawe rozwiązania konstrukcyjne lub techniczne? Na przykład jak podstawy konstrukcji w wiatrakach sokólskich czy zamojskich? W jaki sposób świadczy o rozwoju nauki i techniki w takich branżach jak młynarstwo, ciesielstwo, przetwórstwo czy inne? Na te i wiele innych pytań odpowie Państwu konserwator zabytków lub pracownik jego urzędu, a także naukowcy specjalizujący się w temacie ochrony zabytków. Jeśli Państwa obiekt przedstawia minimum jedną z powyższych wartości, spełnia wymogi wpisu do rejestru zabytków. Możecie się Państwo zwrócić do Urzędu Konserwatora Zabytków, aby wszczął postępowanie o wpis. Pytanie, czy warto? Jedni powiedzą, że tak, a inni, że nie. Od czego to zależy? Jeśli Państwa wiatrak posiada omawiane wartości historyczne, naukowe lub artystyczne i jego zachowanie leży w interesie społecznym, na pewno warto. W szczególności, gdy jego mechanizm i wyposażenie są kompletnie zachowane. Wówczas możliwe jest przywrócenie wiatraka do jego dawnej funkcji i szeroka promocja gminy. Warto w takim przypadku podjąć współpracę w regionie i postarać się o szeroką promocję. Jeśli wiatrak nie przedstawia żadnych z wcześniej omawianych wartości, nie ma mechanizmu ani wyposażenia, wówczas nie warto wpisywać go do rejestru zabytków. Dlaczego? Mamy wtedy mały efekt promocyjny, a dużą ilość elementów do rekonstrukcji, które możemy wykonać sprawniej i bez dodatkowych formalności wynikających z wpisu. Możemy też zawsze wybudować wiatrak od nowa. Wpis do rejestru wiąże się z umożliwieniem udostępnienia zabytku oraz dodatkowymi formalnościami związanymi z pracami przy zabytku, jak choćby wydanie zgody konserwatora zabytków na podejmowanie prac, o których mowa w artykule 36 ustawy o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami. Wiatrak nie przedstawiający wartości historycznej, naukowej lub artystycznej również można przywrócić do działania, do czego gorąco zachęcam, ale można go również mądrze adaptować do innych funkcji. Adaptację będę omawiać w części trzeciej cyklu o młynach wietrznych. Wiemy już, jaką wartość przedstawia nasz wiatrak i w jakim jest stanie zachowania. Teraz pora spojrzeć na otoczenie planistyczne, aby ostatecznie zdecydować o rodzaju inwestycji. Spójrzmy teraz na wiatrak w aspekcie każdego z obszarów, do którego przynależy. Nasza działka, nasza gmina, powiat, województwo, Polska, ale także Europa i cały glob. Czy nie za dużo? Nie. Istnieje Stowarzyszenie Molinologiczne, które działa globalnie. Co więcej, może zdarzyć się tak, że Państwo o nim nie wiecie, ale stowarzyszenie wie o Państwa wiatraku. Korzystajmy z tego i pomóżmy naszemu obiektowi zaistnieć w każdym z tych regionów, bowiem każdy z nich ma w sobie pytanie i odpowiedź, jak możemy pomóc uratować nasz wiatrak.
W pierwszej kolejności zapoznajmy się z polityką regionalną, krajową i Unii Europejskiej. Najważniejsze są dokumenty planistyczne, takie jak miejscowy lub wojewódzki plan zagospodarowania przestrzennego, które określają przeznaczenie terenów. Spójrzmy na wypis i wyrys z tego planu. Czy nasz wiatrak jest w nich uwzględniony? Jakie jest przeznaczenie terenów otaczających wiatrak? Czy wspomogą naszą inwestycję, czy może ją ograniczą? Warto też rozeznać się, czy planowane są w pobliżu wiatraka inwestycje celu publicznego. Są one ujęte w wojewódzkim planie zagospodarowania przestrzennego. Jeśli to będzie droga, może ona stać się szansą dla naszego zabytku. A może będą to inwestycje dotyczące turystyki czy zabytków? Sprawdźcie Państwo. Warto zapoznać się również z treściami strategii rozwoju gminy i województwa dostępnymi na stronach internetowych tych jednostek. Zawierają one cenne informacje o regionie, m.in. opisane środowisko przyrodnicze, kulturowe, omówienie sfery gospodarczej, społecznej, infrastruktury technicznej oraz informacje dotyczące komunikacji i budżetu. To wszystko pozwoli odpowiedzieć na pytanie, czy nasz pomysł na inwestycje będzie harmonijny z polityką regionalną i odpowiednio duża liczba klientów ma szansę z niego skorzystać. Z analizy SWOT zawartej w strategii dowiemy się, jakie są mocne i słabe strony regionu, szanse i zagrożenia. Strategie pokazują, jaką region przyjął misję, wizję i cele rozwojowe na najbliższe lata oraz w jaki sposób będzie je realizował. Określają też, jakie będą oczekiwane efekty tych realizacji. Porównajmy, czy planowana przez nas inwestycja jest z tym spójna. Wtedy zwiększymy szanse na sukces. Warto też spojrzeć, na co nakierowana jest obecnie polityka spójności Unii Europejskiej. Z jakich programów i funduszy będziemy mogli skorzystać w okresie 2021 do 2027? A globalnie? Zwróćmy się do stowarzyszenia The International Molinological Society i dowiedzmy się, jak możemy wypromować swój wiatrak globalnie oraz w jakich międzynarodowych inicjatywach możemy uczestniczyć, choćby Szlak Via Molina czy Szlak Młynów Visegrad Plus. O tym będzie mowa szerzej w trzeciej części cyklu, na który serdecznie zapraszam. Nasz wiatrak i jego otoczenie planistyczne są już dogłębnie przeanalizowane. Pozostało jeszcze się skupić na tym, o czym fotografowie wiatraków z ostatnich lat zapominają – na człowieku. W trzeciej części cyklu omówię bowiem otoczenie społeczne i organizacyjne. Zapraszam Państwa do obejrzenia. Dziękuję.